Dzisiaj pokażę Wam moje rozsady i chcę pokazać, ile mamy stopni. Od dwóch dni jest zimno i tutaj inspekty pod domem dogrzewam dzień i noc, bo w dzień jest sześć osiem stopni, w nocy jest koło zera. No i niestety tutaj muszę dogrzewać całą dobę. Mam dwa inspekty. Tamten zaraz Wam pokażę, bo czym się różnią. Tutaj mam warzywka, takie buraki, sałaty też już do pikowania, koperek, jakieś kapusty, kalarepki i to wszystko może być tutaj nieogrzewane. Tu po prostu mam zamykany taki inspekcik i tu sobie wszystko rośnie, kapusta pekińska, buraki liściowe, jeszcze cebula, por. I tutaj ani nocą, ani za dnia nie dogrzewam. Tak jak jest, tak jest. Już tutaj widzę kolejne rzeczy do y, zrobienia rozsady, ale to chyba sobie zostawię na weekend. Teraz bardziej o pomoc już wołają pomidory. I zaraz Wam pokażę ten drugi inspekcik, bo w tym drugim mam wszystko to, co jest ciepłolubne i tu by sobie nie poradziło bez dogrzewania. Oprócz ogrzewania na tamten jeszcze mam uszyte przez kochanego męża um, tak, no, takie ubranko, <laughs> się śmieję, że dla dzieci uszył ubranko dla naszych rozsad. Nakładam to zazwyczaj na noc, żeby nie zabierać światła roślinom, no ale mówię, ostatnie dwa dni były bardzo zimne, pochmurne, z deszczem, więc nawet nie ściągałam tej włókniny, bo słońca i tak nie było, i tak nie było, światło jakieś tam przez to dochodzi, ale że było zimno i nawet z ogrzewaniem te piętnaście stopni miały tam pomidory, papryki, ale wszystko sobie pięknie poradziło. Tutaj już jesteśmy właśnie w tym tunelu ogrzewanym, mamy no, bazylię, kwiaty, koleusy, jakieś pelargonie. Pierwszy raz wysiałam petunię i tu są właśnie, tutaj co to było? Pomidory, no to jak widać, ale z tyłu koleusy wschodzą i tutaj z przodu jeszcze petunii trochę i te pomidory są trochę wyciągnięte, to nie ma co ukrywać, ale one już krzyczą o pikowanie i będziemy je przesadzać głęboko, pojedynczo, ale to na inny odcinek. Dzisiaj chcę Wam po prostu pokazać, jak się mają te wszystkie rozsady. Wydaje mi się, że jest ok. Tutaj papryka. Papryka jest bardzo ładna. Tu nie mogę powiedzieć złego słowa. Jest git.
I jeszcze ostatnia półeczka jest znowu petunia, poszalałam, i seler. Selera dużo nie potrzebuję, z dwa widzę, że wylecą. Tam troszkę coś z nimi nie halo, a ta reszta jak, jak ta lala. No ani nie wyciągnięty, no piękny. Mi się seler podoba w tym roku. Najgorzej, że teraz mówią, że mają być mrozy nawet do minus sześciu, siedmiu stopni. I powiem Wam szczerze, że ten kabel grzewczy nie da rady. I przez te kilka nocy to wszystko będę nosić do domu. Uważajcie, bo mrozy się pojawią i to na pewno w przyszłym tygodniu. Pamiętajcie o tym. Pa, pa.